Witam wszystkich. Dzisiaj montujemy moduł dziennych do Golfa. Piąteczki. Nie lubię się bawić w rozciąganie kabli pod maską, więc najprostszy sposób. Wyciągamy moduł. I teraz tak. Plus z przekaźnika. Minus, no to wiadomo, masa. I teraz tak, wtyczka A, pin trzeci, to jest lewe światło długie. Wtyczka D, pin czwarty, prawe światło długie i na pinie trzecim jest do prawej lampy światło pozycyjne. Prosty montaż, mało kabelków, zaraz tu gdzieś tam przyczepimy i po temacie. Dzięki.